Alicja w domu dla lalek, ludzka karuzela, arktyczne serce i cappuccino z nogami zamiast słomki. Dzisiaj podzielimy się z Tobą najwspanialszymi i najśmieszniejszymi fotopomysłami na Twój Instagram. Czas wrzucić nową fotkę, ale zwykłe zdjęcia są nudne. A może zadzwonię po przyjaciół ze smartfonami? Połóż się na kanapie. Ustaw przyjaciół i telefony mniej więcej w podobnych odległościach od siebie. Ustaw psiapsi i klikajcie! W efekcie powstało pięcioczęściowe zdjęcie. Przyłóż telefony do siebie. Wygląda bardzo oryginalnie. Zrób zdjęcie swoim telefonem i wrzuć je na Insta. Śmieszne puzzle ożywią Twój profil. Zadzwoń do przyjaciół z kolejnym fotopomysłem. Silni faceci będą podstawą. Oprzyjcie się o siebie, żeby stworzyć tę strukturę. Daj fotografowi duże lustro i aparat. Ustaw wszystkich w odbiciu i zrób zdjęcie. Macie fotkę z całą karuzelą ludzi. Najważniejsze to zrobić ją szybko, bo tej pozy nie da się długo utrzymać. Czas przypomnieć sobie dzieciństwo i dobrze się zabawić. A może basen z piłkami? Połóż się, zagrzeb w kulkach i zakryj oczy kulkami. Poproś psiapsi, żeby zrobiła tyle fotek, ile się da, z różnych perspektyw. Możesz zrobić śmieszne miny albo poważny portret. Użyj wyobraźni na maksa. Kolorowe kulki będą idealnym rekwizytem do jaskrawych zdjęć. Najlepsze pomysły na świetne fotki zazwyczaj powstają spontanicznie. Nawet kiedy jesz zwykłe jabłko, twoja psiapsi widzi w tym coś więcej niż tylko owoc. Ugryź jabłko z obu stron i ustaw je w kadrze. Ustaw psiapsi tak, żeby ogryzka zakrywała górną część jej ciała. W efekcie powstała śmieszna fotka w jabłkowej sukience.
Do tego lifehacku weź lizaki i stare rajstopy. Wyciągnij nylonową nitkę. Owiń nią patyczek od lizaka. Przymocuj lizaki do drewnianej listwy. Stań z cukierkami przed aparatem i rób fotki. Nylonowej nitki nie widać, więc wydaje się, jakby lizaki wisiały w powietrzu. Wyglądają bardzo śmiesznie. Zobacz, prawdziwa zima. Żeby zrobić niezwykłą fotkę, potrzebujesz filiżanki lodowego cappuccino. To znaczy pełnej śniegu. Poproś psiapsi, żeby potrzymała ci nogi albo stań sama na rękach. Ustaw kubek tak, jakby wyglądało, że wystają z niego nogi. Zrób fotkę. To dopiero bycie zasypanym. Gwarantujemy sukces tej fotki. Do kolejnego pomysłu oprócz śnieżnej pogody przyda ci się szklana półka z lodówki. Posmaruj ją grubą warstwą śniegu. Narysuj serce na środku. Zrób fotkę przez szkiełko. Zamarznięte szkło i śnieg tworzą fascynujący efekt. I powstała niezwykła lodowa walentynka. Są takie dni, że nie da się przeglądać Instagrama i nie płakać. Ktoś siedzi na Malediwach, a ktoś inny grzeje się na Bali. A my co mamy? Praktycznie nic. Zaraz chyba wiem, co robić. Otwórz zdjęcia miejsc, które chcesz odwiedzić na laptopie. Przyłóż dłoń do monitora i zegnij palce wskazujące. Zrób zdjęcie palców na tle tropików. Wyglądają jak twoje kolana. Powtórz ten trik z innymi częściami ciała. Podtrzymajmy krzywą wieżę w Pizie. Odwiedźmy Muzeum Van Gogha w Amsterdamie. I poczytajmy książkę na brzegu pięknego jeziora. Wrzuć swoją międzynarodową sesję i przygotuj się na pełne entuzjazmu komentarze. Tylko nie mów nikomu, że nawet nie wstałaś z kanapy. A teraz Insta-trik ze starą płytą. Połam ją na kawałki. Weź też kolorową folię i potnij ją na kawałki. Przygotuj bazę z plastiku i przyklej do niej kawałki płyty i folii. Gotowe! Możesz zaprosić psiapsi na ekspresową fotosesję. Wyłącz światła i oświetl plastik latarką. Światło odbija się od lustrzanych kawałków i dodaje fotce pięknych kolorów. Tylne światło tworzy piękny efekt i zabiera modelkę w świat magicznych klejnotów. Pięknie!
A teraz weź balon wypełniony brokatem i igłę. Skieruj aparat na przyjaciółkę i zacznij kręcić. Przebij balon igłą. Brokat i konfetti rozpryskują się na różne strony. Wrzuć filmik na Instastory i wybierz tryb wsteczny. Zobaczmy, co tu mamy. Wow! Kolorowe baloniki powstały z różnokolorowych cząstek w waszych dłoniach. To magia! Do tego pomysłu weź tekturę, szeroką taśmę i trochę tapety. Przymocuj tekturę do ściany. Zaklej róg tapetą. W efekcie powstał ala mini domek. Dla pieska i dla mnie. Bubu jest tu wygodnie. Weź mebelki i lalkę. Zawieś obrazek na ścianie. Ustaw krzesła, kanapy i posadź na nich lalki. Prawdziwy dorosły mógłby czuć się ściśnięty w takim domku. Jest tu tylko miejsce dla lalek albo krasnoludków. Czuję się jak Alicja w Krainie Czarów. Przyłóż dłonie do ścian i zrób tematyczne fotki. Jak fajnie poczuć się jak olbrzym. Nieważne jak bardzo starasz się zrobić zdjęcie psiapsi, coś zawsze pójdzie nie tak. Szczególnie, że zwykła fotka na nikim nie robi wrażenia. Czas się przyłożyć. Do tego lifehacku potrzebujesz latarki w telefonie i małego metalowego sitka. Użyj sitka zamiast filtra światła. Zbyt ostre światło rozpada się, a zdjęcie wychodzi delikatniejsze. Wygląda pięknie. Do kolejnego lifehacku przyda Ci się kawałek firany i telefon z latarką. Kiedy się nie wysypiasz, zdjęcia w mocnym świetle to zły pomysł. Lekkie przyćmienie lepiej się sprawdzi. Skieruj latarkę na koronkę, żeby stworzyć delikatne, przytulne i klimatyczne światło. Gdy pozujemy do zdjęć, często zapominamy, że nie tylko ciuchy i makijaż są ważne, ale sama poza też. Na przykład ręce na biodrach i szeroki uśmiech to niezbyt efektowna poza. Sekret to wyglądanie na zrelaksowaną, żeby fotka wyglądała naturalnie.
Uśmiechnij się, odwróć wzrok, pobaw się włosami. Nie zaciskaj dłoni w pięści, to oznaka napięcia. Rozluźnij dłonie i odsuń je lekko od twarzy. I kiedy robisz fotkę na krześle, nie zapominaj o postawie. Żeby nie wyglądać jak ślimak wychodzący z muszli, rozluźnij się i opuść ramiona. I pamiętaj, jesteś jedyna w swoim rodzaju. Podobały Ci się nasze Insta Lifehacki? Którym zdjęciem przyozdobisz dziś swój profil na Instagramie? Daj nam znać w komentarzach. Daj nam lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić najlepszych fotopomysłów od Troom Troom.